Przeżyłeś jakiś szok osobowościowy? Co się stało?
To jest ta sama adrenalina. Tyle, że mnie nie wsadzą.
No to musisz mnie teraz aresztować. Albo zrobisz to ze mną. Szerszeń.
Odpuść to, dobrze?
Mówisz to jako policjant czy stary kumpel?
Stary kumpel policjant. Co?
Nie chcesz mi nic powiedzieć?
Że niby co?
Powiedz, że mnie nie podsadzasz.
Że co ci nie robię?
Że jesteś po mojej stronie.
Jestem. Zawsze byłem.
Dzięki, szerszeń. Uspokoiłeś mnie. Nie ma zdrowych szerszeni, są tylko nieprzebadani.
No dobra, jasne.
No zaje, kurwa, piście! Szerszeń!
Co? Co ty żeś mu zrobił tutaj?
Chyba umarł.
Jak umarł?
Zapomniałem, że masz taki widok, szerszeń.
No.